Miejsce na pewno kojarzycie, moi drodzy widzowie. Dwa lata temu popełniłem taki film mówiący o tym, że w tej kępce lasu znajduje się nieznane domostwo. Otóż dotarłem do starych map, które jednoznacznie nam mówią, że tu było coś zupełnie innego. Wszystko to nabiera wtedy sensu. Latają bezpańskie psy. Coś, czego tutaj od dawna nie było. Dwa psy. Czy to jest znak czasu, że ludzie po prostu z biedy te psy wyrzucają? To jest dosyć interesujące. Tam mamy dosłownie za pięćset metrów miejscowość Kochanów. Wioska Kochanów. Na starych mapach dokładnie zobaczycie, że tych wapienników oprócz tego tutaj, to tych wapienników ja naliczyłem jeszcze na starych mapach cztery. W samym Kochanowie one łączą się aż z Gorzeszowem. Dlaczego tak było? No było tak dlatego, że tutaj było pełno małych kamieniołomów, z których pozyskiwano wapień, pozyskiwano dolomit i pracowały tutaj właśnie piece wapienne, słynne wapienniki. Także my tam zaraz pójdziemy, czekamy tylko jeszcze na Kamila. Taka mała ciekawostka, którą sobie właśnie w tej chwili przypomniałem, a którą opowiadał mój tato. W latach siedemdziesiątych pracował mój ojciec w Kamiennej Górze. Dojeżdżał z Mieroszowa, bo kiedyś tak było, że było normalne połączenie, była normalna komunikacja między Mieroszowem a, a, a Kamienną Górą. Dzisiaj ciężko cokolwiek tutaj znaleźć, żeby dostać się do Kamiennej Góry. Jeśli nie mamy własnego auta, to jest naprawdę przesrane. Ale co chciałem wam powiedzieć. Widzicie tam ten szpaler drzew? My na to mówimy sedes. Ta góra cała zakręca wewnątrz, za tymi lasami mamy taki, taki kanion. Stąd nazwa wśród myśliwych, że to jest sedes. Ja nie jestem myśliwym, ale jestem synem myśliwego, więc wiem, jak się to wszystko tutaj odbywało. Natomiast co chciałem powiedzieć, tam gdzie jest ten szpaler drzew, aż do grząd, czyli tutaj mamy Kochanów nam się zaczyna, aż do grząd, był taki okres, że stały tutaj działa, stała artyleria rosyjska. Były to zwykłe działania mające na celu realizację jakiegoś programu szkoleniowego. Także ojciec dokładnie pamięta i myślę, że jeśli ktoś to ogląda z Kochanowa czy z Gorzeszowa, to wyraźnie potwierdzi te rzeczy, że tutaj właśnie w tym terenie stały wojska radzieckie, nie rosyjskie, bo to wtedy były wojska radzieckie. Także tutaj stały wszędzie, no, artyleria, tak, stały działa. Doda, jak ja mówię, no to chociaż trochę posłuchaj, no nie bądź pani taka. Doda, Chyba żeśmy znaleźli dawny, to jest naprawdę na rynku znaleźć coś takiego, bo w tej chwili jest to właściwie biały kruk. Mamy oryginalny pokrowiec na drodze leżący od bagnetu Wehrmachtu. No tak. Widocznie wszyscy tu przyjeżdżają, żeby tylko sarenki oglądać. Jedzie. Po godzinie. Kurwa, gdzie on pojechał? No to zaczynamy, nie, panie Kamilu?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wow.
Atakujemy.
Atakujemy. Mamy łop.
Tutaj teraz to się wszystko zaczyna nam fajnie wyjaśniać, co my tu właściwie widzimy. I tak jak pokutowało u nas w Mieroszowie, a właściwie to zostało to zasłyszane przeze mnie, przez mojego ojca, bo to później, wiecie, dochodzi się do pewnych rzeczy. Pokutowała u pana Jaszczaka, świętej pamięci z Mieroszowa. On opowiadał takie rzeczy. On tu często chodził po chrust przez wiele lat. On już nie żyje, to jest świętej pamięci. Pan Jaszczak opowiadał, że w tym miejscu tutaj za okupacji, znaczy ciężko to mówić okupacji, kiedy to były tereny niemieckie, ale gdzieś tutaj rzekomo ukrywał się Niemiec wraz, Żyd wraz z rodziną przez cały okres wojny. No nie chce mi się w to wierzyć, ale to pokutowało i na tej kanwie ja mówiłem, że to jest domostwo. Okazuje się, że gdy zajrzałem do starych map, tak naprawdę pojawia nam się tutaj to miejsce, jak kiedy ja tutaj ten film robiłem dwa lata temu, że jest tu taki rodzaj jakiejś baszty. Otóż to już się wyjaśniło, jest to nic innego jak piec wapienny, a tutaj takie wybrania powyżej, które później wam pokażę, no to jest po prostu kamieniołom. Tak samo po naszej prawej stronie, tam gdzie zaczynałem wam nagrywać, taki jest wgłębienie wielkie, również mamy kamieniołom i tak jak wam wcześniej wspominałem, tu naliczyłem pięć łącznie z tym na starych mapach, że tutaj były wapienniki. Przyjrzymy się temu z bliska po raz wtóry. Tak jak widzicie, to co kiedyś ja na poprzednich filmach, na poprzednim filmie dwa lata temu nazywałem, co to może być, mówiłem baszta czy coś. No to dzisiaj już wiemy, że tu mamy resztki wapiennika, który gdzieś został rozebrany. Tu jego fragmenty nam się walają. Ale tak naprawdę mamy do czynienia ze starym wapiennikiem i z kamieniołomem.
Tu ewidentnie coś pomieszkuje, bardzo wydeptane. Nie wiem, czy to nie jest jenot, bo ja tutaj bardzo często widziałem, stojąc tam autem w oddali, jak z tego lasku wychodzi jenot. Nie jest to nic niezwykłego, jenotów u nas na Dolnym Śląsku jest dosyć sporo. Jest to gatunek inwazyjny, niestety, ale bardzo przesympatyczne zwierzątka. Także jesteśmy na terenie da, da, dawnego wapiennika. Zimno jest tak, że wargi mi się sztywne robią, jak miał je na botoksie. Jesteśmy na szczycie. Widzicie, tutaj jest stara droga górnicza, bo tak to należy nazwać. Drogę prowadzącą do kamieniołomu i będącą na terenie kamieniołomu. Po czym ona idzie tutaj i dokładnie widzimy, że stąd było nasypywanie, uzupełnianie pieca, gdzie wypalano skałę, mówiąc bardzo kolokwialnie. Wapiennik mamy tu w dole. Widzicie, nie? W tym miejscu te ruiny. I dolna droga prowadząca tam. Więc od góry był zasypywany. Mamy kamieniołom. Od góry był zasypywany, przyjeżdżały wozy, bo należy przypuszczać, że ten piec nie obsługiwał tylko tego małego kamieniołomu, ale i inne, pobliskie, bo jest ich tutaj bez liku, takich małych łomików. A na dole był zabierany materiał i też konno wywożony tutaj tą dawną drogą górniczą do drogi. Wszystko układa nam się w jedną całość. Także na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent nikt się tutaj nie ukrywał. Chociaż w każdej legendzie i plotce jest odrobina prawdy. Nie można i tego wykluczyć, że nie było to domostwo, a były to jakieś zabudowania, gdzie tu rzeczywiście się dany człowiek z rodziną ukrywał. Tyle, że ja jestem z tych ludzi, co raczej wątpią. Jestem takim rodzajem niewiernego Tomasza i póki ja czegoś tak naprawdę nie jestem w stanie zobaczyć, to ciężko mi jest w cokolwiek uwierzyć. No tak mam. Może to źle, może to dobrze. Ocencie sami.
Nie wiem, czy wy to widzicie, ale to dopiero jestem tutaj w okresie jesiennym po raz pierwszy, zawsze w lato. I tu wyraźnie widać taki kwadrat. Widzicie? Jest tu kwadrat, coś jakby tu fundamenty były. Nie wiem, czy jest to dla was widoczne. O. Tak. Czyli coś tutaj u góry na szczycie tego kamieniołomu stało. Y, czy mógł tutaj stać jakiś taki prymitywny żuraw? Pewnie tak. Być może jest to jego pozostałość. Ziemia nam tutaj oddała przy samej ścianie roboczej kawałek jakiegoś metalu. Fragment jakiegoś narzędzia roboczego. Ciężko jest mi określić, co to może być. Długości około dziesięciu, może dwunastu centymetrów. Z takim tutaj otworem, jak widzicie. Na pewno jest to rzecz z epoki, bo dosyć głęboko była posadowiona w ziemi. A i ząbki ma tobie, o te ząbki chodziło, rzeczywiście.
No o te. Gdzie tu myślę, że o jakie? Ja jebie za gwoździem, kurwa za gwoździem.
Gdy się na to spojrzy, to rzeczywiście odnosimy wrażenie, że kamieniołom nie jest zbyt wielki. No bo i nie jest zbyt wielki, jak widzimy. Ale czy on musiał być wielki? No oczywiście, że nie. Tu wszędzie zalegały takie ławice, takie wychodnie kamienia. I tam wszędzie je eksploatowano. Tam koło naszych aut podobnie jest też takie wyżłobienie, bo również tam pozyskiwano dolomit, wapień. No i tak jak wcześniej mówiłem, w stronę Kochanowa bardzo dużo mamy tych wszystkich małych łomików, gdzie też pięknie do dzisiejszego dnia, no niestety nie zostały, ale pięknie były budowane co dosłownie co, co, co pół kilometra jakieś, jakieś stare wapienniki. Żeby nie chodzić, żeby jak najbliżej było tego miejsca, żeby ten cykl wydobycia, przerobu i w końcu dowiezienia tego materiału na miejsce był jak najkrótszy. Wtedy też myślano o redukcji kosztów, tak jak mamy to dzisiaj.
Pewnie zadajecie sobie pytanie, co ci dwaj goście tu robią w ten zimny dzień. Kopią, ale zasypują za sobą dołki, żeby nie było. No wiecie, czego szukamy? No bo zobaczcie, taki kamieniołom miał te dwieście lat, ma dwieście lat. No to przecież tu mamy tą ścianę roboczą, tak? Tutaj pozyskiwano kamień. No to tak zakładam, że przez te, no do dwudziestego wieku, być może on jeszcze funkcjonował w wieku dwudziestym, przynajmniej do czterdziestego roku. No to zadajmy sobie pytanie, no przecież na takim placu budowy, bo to też jest właściwie jak plac budowy, jakieś narzędzia mogły stare być gdzieś porzucone, jakieś młotki, jakieś cęgi. To wszystko gdzieś tu może zalegać i to może być po prostu fajna pamiątka, tak? Fajne relikty z tamtych lat. Zresztą poszukiwaczom nie trzeba takich rzeczy mówić, to jest rzecz oczywista.
Do muzeum.
I taka refleksja mnie naszła, bo ja pamiętam za Bąbla, u nas w Mieroszowie była Izba Pamięci.
Trzeba mówić.
To się nazywało Izba Pamięci. To chyba było u nas w Urzędzie Miasta, z tego co ja kojarzę. My tam byliśmy kiedyś z wycieczką. Ile tam było rzeczy, jakieś pikelhauby, jakieś miecze, jakieś, jakieś szable, jakieś takie rondle z tamtego okresu. Gdzie to wszystko jest? Ciekawe. Pamiętam też, że u nas w szkole podstawowej, w klasie historycznej, gdzie pani Ula, kobieta, których już takich dam się nie, u nas nie produkuje, mówiąc bardzo kolokwialnie, uczyła nas języka, yy, Boże, historii i pamiętam, że ta klasa historyczna była wypełniona po brzegi właśnie również różnymi rzeczami z dawnych dziejów. Jakieś właśnie też pikelhauby, jakieś, jakieś rondle, jakieś rzeczy, jakieś stare żelazka. Tam jak się wchodziło do takiej klasy historycznej, to się przenosiło automatycznie w czasie. To było niesamowite. Jak ktoś wie, ktoś, kto jest z Mieroszowa, może mi powie, co się stało z tymi wszystkimi rzeczami z Izby Pamięci. Ja nie mówię tutaj o klasie historycznej, ale Izba Pamięci, czy ona jeszcze gdzieś jest? Czy to zostało gdzieś przeniesione? No bo tam rzeczy były naprawdę, że czapki z głów ściągajmy. Piękna sprawa. To by świetnie rozświetliło naszą historię, tą nawet nie naszą, no bo to wiadomo, to był Frydland, to było niemieckie, ale no my jesteśmy, że tak powiem, w tej zawirusze wojennej i po zawirusze wojennej takim pokłosiem, że jesteśmy tu teraz na tych terenach. Gdzie to wszystko jest? Pamiętacie, jak wam mówiłem na poprzednim filmie, co byliśmy z Kamilem w Chełmsku, że takie też było zaokrąglenie i że to jest prawdopodobnie również wapiennik. No i tak sobie wczoraj przysiadłem wieczorem i okazuje się, że rzeczywiście na starych mapach jest pokazane, że miejsce, w którym byliśmy, to był to wapiennik, a tu macie na to dowód.
No i cóż ludzie, to by było na tyle. Krótka relacja z miejsca, gdzie dawniej wypalano wapień. Za moimi plecami fundamenty starego wapiennika. Może to dla Was nieciekawe, dla mnie bardzo, bo dotyczy ściśle mojego terenu zamieszkania. Trzymajcie się. Cześć.